Jak pracujecie na umowę o pracę pięć lat i teraz wykażecie, że przed tą umową o pracę wykonywaliście zlecenia albo prowadziliście działalność gospodarczą przez co najmniej pięć lat, no to już przeskakujecie na drugą stronę tej linii dziesięcioletniej i jak idziecie do pracy, jak pracujecie, no to przysługuje wam urlop dwudziestosześciodniowy.
Nowość od S F D. Syrop o smaku truskawkowym bez dodatku cukru. Dolej do wody i poczuj smak wakacji bez zbędnych kalorii.
Partnerem kanału jest X T B, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Strefa inspiracji. Kupony możesz kopiować od najskuteczniejszych. Społeczność bardziej.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Nowy numer magazynu Zero już dostępny. Zamów na magazyn kropka zero kropka p l.
Dzień dobry Państwu. Rząd przeszedł do ofensywy na wszystkich frontach. Zajmuje się nie tylko fałszowaniem wyborów, znaczy, ups, chciałem powiedzieć, sfałszowaniem wyborów przez opozycję, ale także gospodarką i stosunkami pracy. Rada Ministrów przyjęła projekt nowelizacji Kodeksu Pracy, który zakłada, że okresy przepracowane przez was na umowach cywilnoprawnych oraz prowadzenia jednoosobowej działalności gospodarczej będą wliczane do stażu pracy. Hurra! Zakrzyknął nowy rzecznik rządu. Czy jest się z czego cieszyć? No trochę jest. Zwłaszcza z jednego powodu. Jednego, jedynego. Takiego mianowicie, że moim zdaniem rozróżnianie różnych form prawnych wykonywania tego samego, czyli pracy, jest bez sensu. Naprawdę kompletnie bez sensu. Ja już opowiadałem Państwu wielokrotnie, że na przykład młody asystent na jakiejś uczelni, który jest na studiach doktoranckich, może prowadzić zajęcia z studentami na podstawie umowy o pracę, umowy zlecenia, umowy o dzieło, albo założyć działalność gospodarczą i świadczyć usługi gospodarcze. Z każdego tytułu, choć robi to samo, podatki i składki są inne i prawa i przywileje są inne. I to jest bez sensu. Rząd postanowił to zmienić. Przypomnę, że to Ten rząd, to on ma w swoim składzie tych, którzy kiedyś takie rozwiązania wprowadzali. Na początku przemian ustrojowych w Polsce. No bo, co by o tym nie mówić, od trzydziestu pięciu lat rządzą nami ciągle ci sami ludzie. W Centrum Adama Smitha już wtedy głosiliśmy, że to jest bezsens, podając między innymi przykład tego asystenta na uczelni prowadzącego zajęcia z pracownikami. Do dziś jest tak, że do stażu pracy wliczają się wyłącznie okresy pracy na umowę o pracę, czyli kodeksu pracy. Okresy pracy na podstawie umów, na podstawie kodeksu cywilnego się nie wliczają. Teraz niektóre z nich zaczną się wliczać. Dotąd było tak, że pracując kilkanaście lat na umowie zlecenia albo prowadząc przez kilkanaście lat, no kilka, kilkanaście lat działalność gospodarczą, stażu pracy nie mieliśmy w ogóle. Więc jak ktoś poszedł do pracy, to go nie miał. A jak ktoś poszedł do pracy i rok już przepracował, to miał. Mimo że ten pierwszy pracował de facto kilka lub kilkanaście lat. No bzdura. Oczywiście nie będzie tak, że wszystkie umowy cywilnoprawne będą liczyły się do stażu pracy. Będą się liczyły tylko umowy zlecenia plus prowadzenie działalności gospodarczej, która tak naprawdę też polega na wykonywaniu pewnych czynności na podstawie przepisów kodeksu cywilnego. Z tym, że zleceniobiorcą nie jest osoba fizyczna nie prowadząca działalności gospodarczej, tylko osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą, ale to tak de facto wygląda. Osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą zawiera umowę zlecenia z jakąś firmą, jeżeli jest to zlecenie, no bo oczywiście i działalność gospodarcza może polegać nie na wykonywaniu różnego rodzaju świadczeń, ale na jakiejś produkcji, na prowadzeniu jakiegoś warsztatu czy czegoś innego. Celem tego przedsięwzięcia ma być nie mniej, nie więcej, tylko wyrównanie szans. No, rząd jest od tego, żeby wyrównywać szanse. Przypomnę, że wcześniej to te rządy też szanse zróżnicowały. To nie jest tak, że to się <laughs> wzięło samo z siebie. Takie były przepisy prawa. No przecież nie przedsiębiorcy ani zleceniobiorcy tworzyli te przepisy, tylko kolejne rządy. Ciągle te same, tylko się zmieniające, tworzyły te przepisy.
Co to oznacza? Po pierwsze, prawo do dłuższego urlopu. Po drugie, prawo do dłuższego okresu wypowiedzenia umowy o pracę. Po trzecie, wyższych odpraw, jak takie będą przysługiwały. Po czwarte, nagród jubileuszowych, jak takie będą przysługiwały. Oraz dostępu do stanowisk wymagających potwierdzonego doświadczenia zawodowego. Bo dzisiaj jak idziecie gdzieś do pracy, no to czasami musicie mieć potwierdzone doświadczenie zawodowe. I dotąd, jak mieliście to doświadczenie zawodowe, ale na podstawie umowy zlecenia albo prowadząc działalność gospodarczą, to to wam się nie liczyło. Tylko i wyłącznie świadczenie pracy na podstawie kodeksu pracy stanowiło potwierdzenie tego zawodowego doświadczenia. Z urlopem. To jest rzecz najciekawsza, chyba najistotniejsza. Dziś jak pracujecie na umowę o pracę, no to jeżeli pracujecie krócej niż dziesięć lat, przysługuje wam dwadzieścia dni urlopu, a jak dłużej niż dziesięć lat, to dwadzieścia sześć. No i jak pracujecie na umowę o pracę pięć lat i teraz wykażecie, że przed tą umową o pracę wykonywaliście zlecenia albo prowadziliście działalność gospodarczą przez co najmniej pięć lat, no to już przeskakujecie na drugą stronę tej linii dziesięcioletniej i jak idziecie do pracy, jak pracujecie, no to przysługuje wam urlop dwudziestosześciodniowy. No to samo, jak jeszcze w ogóle nie pracowaliście i się dopiero zatrudniacie, ale wcześniej dziesięć lat pracowaliście na zleceniu lub dziesięć lat prowadziliście działalność gospodarczą. Co to oznacza tak naprawdę? Zysk. Tu jest rzeczywisty zysk. Co do y, nagród jubileuszowych, no to one przysługują tak naprawdę pracownikom państwowym i samorządowym. Więc ewentualnie jak się zatrudnicie gdzieś w jakimś urzędzie, no to możecie na tym skorzystać, bo wam się wliczy okres zlecenia i prowadzenia działalności do tego prawa, do takiej nagrody jubileuszowej, bo przecież prywaciarze nagród jubileuszowych to oni nie przyznają, bo nie mają po co.
Naucz się inwestować z aplikacją inwestycyjną X T B. Teraz otwierając konto z kodem zero otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Dla pracodawców oznacza to jednak wzrost kosztów. Z bardzo prostego powodu. Tego mianowicie, że musi zapłacić za dwadzieścia sześć dni urlopu, a nie dwadzieścia. No tej nagrody jubileuszowej to wam nie da. Ten urlop dla niego jest najistotniejszy. Ewentualnie odprawa, którą będzie musiał zapłacić, jak będzie was zwalniał. I jeszcze jeden element.
Jak ktoś jest większym przedsiębiorcą i ma więcej pracowników, no to będzie musiał zapłacić za dostosowanie tej swojej całej rachuby płac do tych nowych przepisów. Trzeba będzie programy zmienić, księgowych pewnie przeszkolić i tak dalej i tym podobne. Kto zyska najbardziej? No, zgadnijcie. No ten dobry rząd, który dał nam prawo do zaliczenia umów zlecenia i prowadzenia działalności do stażu pracy. No bo oczywiście za urlopy zapłaci pracodawca, nie rząd. Ale jakby jednak ktoś wam wypłacił odprawę albo y, nagrodę jubileuszową, to one są opodatkowane. No, zyska rząd. W większości przypadków. Y, przełoży sobie z jednej kieszeni do drugiej. <laughs> No bo żeby mieć te nagrody jubileuszowe, to się musicie zatrudnić w urzędzie. Żeby się zatrudnić w urzędzie, no to państwo wam płaci, jak się w tym urzędzie zatrudnicie. Jak wam państwo zapłaci nagrodę jubileuszową, to potem część tej nagrody, którą wam zapłaciło z podatków, które wcześniej ściągnęło, ściągnie sobie z powrotem. I tak to się nieustannie kręci. Natomiast rząd, poza tym, że zyskuje finansowo, to przede wszystkim zyskuje wizerunkowo. Proszę, dobry rząd coś wam daje. Możecie zaliczyć do stażu pracy okresy pracy na umowie zlecenia i prowadzenia działalności gospodarczej. Proszę, jaki dobry rząd. Pamiętajcie jednak, że dotyczy to tylko zleceń. Umowy o dzieło nie zostaną tym przywilejem objęte. Będzie więc teraz ze stażem pracy dokładnie tak samo, jak jest ze stażem pracy obliczanym na potrzeby prawa do emerytury. No bo to już od lat praca na umowie zlecenia i prowadzenie działalności gospodarczej wlicza się do okresu zatrudnienia wymaganego do uzyskania prawa do emerytury. Z umów o dzieło tam też się nie wliczają te okresy. Więc wyrównaliśmy sobie sytuację. No i dobra. Dokładnie rzecz biorąc, do okresu zatrudnienia wliczane będą okresy prowadzenia przez osobę fizyczną pozarolniczej działalności gospodarczej oraz okresy pozostawania osobą współpracującą z osobą prowadzącą pozarolniczą działalność gospodarczą, a także okresy wykonywania umowy zlecenia lub umowy o świadczenie usług, wykonywania umowy agencyjnej, pozostawania osobą współpracującą z wyżej wymienionymi osobami, pozostawania członkiem rolniczej spółdzielni produkcyjnej, spółdzielni kółek rolniczych, A także okres zawieszenia działalności gospodarczej przez osobę prowadzącą tę pozarolniczą działalność gospodarczą w celu sprawowania opieki nad dzieckiem, za który zostały opłacone składki na ubezpieczenie emerytalne i rentowe. I jeszcze jedno, okresy pracy zarobkowej za granicą. Trochę tego jest. Z punktu widzenia efektów to niewiele, ale jak już powiedziałem, P R-owsko to bardzo dużo. Ważne jest jedno. To mianowicie, że przepisy będą działały wstecz. One wchodzą, mają wejść w życie pierwszego stycznia dwudziestego szóstego roku, ale wliczać się będą wszystkie te okresy, które przed chwilą wymieniłem, z lat wcześniejszych. ZUS będzie miał z tym największy problem. Jeszcze większy niż pracodawcy. Będzie musiał ponieść jeszcze większe koszty. No bo pracodawca to poniesie koszt głównie tego dłuższego urlopu oraz dostosowania tej księgowości, rachunkowości. Natomiast ZUS będzie miał obowiązek potwierdzania wszystkich okresów składkowych po to, żeby pracownicy mogli się wykazać tym wcześniejszym stażem z prowadzonej działalności gospodarczej i z prac na te wszystkie umowy zlecenia czy umowy agencyjnej lub też pozostawania osobą współpracującą z tymi osobami. Czy zmiana jest taka, żeby ją głośno odtrąbić jako niebywały sukces? No nie. Jednak warto ją odnotować. I dlatego właśnie ją odnotowałem. Ja nie wiem, czy my kiedyś dojrzejemy do tego, żeby zamiast rzeźbić w tym G, zrobić coś porządnie, od początku, wszystko ujednolicić. No bo to jest jednak wielki bałagan. A bałagan zawsze rodzi koszty. Po pierwsze funkcjonowania w bałaganie, po drugie sprzątania tego bałaganu. Zwłaszcza, że nie chcemy do końca go posprzątać. My chcemy parę rzeczy zamieść pod dywan, parę przestawić, żeby może ładnie wyglądało, ale nie uprzątnąć tego wszystkiego. No i dlatego mamy kłopot. Już wielokrotnie mówiłem, że rządowi rozwiązałby problem jeden, drugi i trzeci nowy system podatkowo-ubezpieczeniowy. Taki, który byłby neutralny z punktu widzenia różnych Praw i obowiązków. Nie tylko tych praw do urlopu, do nagrody, wyższej odprawy, ale również praw podatkowych. Bo skąd wzięło się to, że tak wiele osób pracowało na umowę zlecenia albo nadal pracuje na umowę o dzieło? No bardzo często głównym powodem były niższe obowiązki podatkowo-składkowe. I to nie jest tak, że tylko i wyłącznie źli przedsiębiorcy zmuszali, jak to powiadają niektórzy, ludzi do pracy na zleceniach albo zakładania działalności gospodarczej. Bardzo często, naprawdę bardzo często tę formę woleli pracownicy, bo oni wbrew pozorom potrafią liczyć. Bardziej niż obiecanki wyższej emerytury w przyszłości. Interesuje ich to, co netto wpływa na rachunek bankowy co miesiąc albo co dostają do ręki. Bo niektórzy wolą dostawać do ręki. Dzięki za uwagę.
Nowość od S F D. Syrop o smaku truskawkowym bez dodatku cukru. Dolej do wody i poczuj smak wakacji bez zbędnych kalorii.
Partnerem kanału jest X T B, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Bonuseria. Zgarnij nawet tysiąc złotych. Tylko w S T S.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Nowy numer magazynu Zero już dostępny. Zamów na magazyn kropka zero kropka p l. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.